Siemanko, ziomeczku, ziomeczki, ja jestem Kuba Monster i jak będę przypominał zawsze, no, na kanałach, na moich odcinkach będę przypominał, co, żebyście najważniejsze zrobili takie coś. Zaraz wam pokażę. Żebyście nacisnęli ten oto magiczny guziczek, tak? Widzicie? Magiczny guziczek subskrybuj. Mogę to pokazać. Subskrybuj. Tak. Tak właśnie macie tak to zrobić i dawać łapki w dół, w górę. I widzicie, 11 subskrypcji. Możemy dobijemy do więcej. I subskrypcji. Widzicie? Dobra. I ten odcinek nie będzie takim odcinkiem, no, takim the best forever. Ale zagramy w grę nawet bardzo modną, znaczy już taką, wiem, czy taką modną. To będzie gra Slither.io. Słuchaj, youtuberzy już nie nagrywają Slither.io, ale ja postanowiłem zrobić taką, postanowiłem to zrobić. Dlaczego? No ta gra jest taka nawet spoko. I powinna, naprawdę spoko ta gra dla mnie jest. Chociaż i tak no, to nie grałem, ale jak K, U. Aj, dobra. Dobra. Nie, muszę dednąć, bo ustawienia oczywiście miały być inne. Nie lubię grać z tą strzałeczką. Lepiej się gra na joysticku. I w ogóle. Tak się Oczywiście mi lepiej. Dawajcie pod tym filmikiem oczywiście, tak jak mówiłem na odcinku, łapki w górę. I tak to powinno działać. I polecam wam kanały Blow, Meduza i te inne. I no, oczywiście Stu można też Rezi. No Naruciak też. Chociaż Naruciak to nie jest mój faworyt. Nie, nie opętasz. Nie. X możesz. Nie. O! Ten wąż się Nie! Ale lagi mam! Not now. Dobra. Słaby odcinek może być. Wiem. Ale ja tak mówię. Mówię, dawno nie nagrywałem, jakiś tydzień temu. Ej! Dobra, tydzień temu odcinek robiłem. Z muzyką. Nie jest taka mniejsza strona. Boże, co to jest? Nie lubię tego. Dobra. Ziomeczku. Ziomeczki, na razie. I tyle. Aha, dobra.